Robimy dzisiaj ekspresowe ciasto widelcem mieszane ze śliwkami i kruszonką, które pięknie wyrasta i zawsze się udaje. Dokładną ilość składników jak zawsze znajdziecie w opisie pod filmem. Sponsorem tego odcinka jest Catering Pomelo, zdrowe posiłki z szerokim wyborem menu. Catering, dzięki któremu zaoszczędzisz czas. Dla widzów specjalna oferta, a szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem, także zajrzyjcie koniecznie. Potrzebujemy trzy szklanki mąki pszennej, szklankę cukru, szklankę oleju, szklankę śmietany, użyłam dwunastoprocentowej, cztery całe jajka, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, takie z górką i całość mieszamy za pomocą widelca do połączenia się składników. Następnie przekładamy całość na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Na wierzch układamy połówki śliwek, na tą porcję potrzebujemy około czterystu gramów śliwek, a na wierzch kruszonka. Całość wkładamy do nagrzanego piekarnika do temperatury sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy około pięćdziesiąt minut. Gotowe pudrujemy, lukrujemy i zajadamy. Polecam, smacznego!